Hej, nazywam się Aria i witam Was dzisiaj na moim kanale. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to jestem w połowie Polką i w połowie Amerykanką i na swoim kanale dodaję filmy lifestyle'owe i rozrywkowe, a dzisiaj zagramy w grę Prawda lub Fałsz. Ostatnio jest to trend na Instagramie, ale ja stwierdziłam, why not take it to YouTube? Więc mam tutaj od Was wiadomości, wiecie, jak jest ta ankieta na Instagramie. No i dowiecie się, które rzeczy są prawdą, a które fałszem. Wolisz psy od kotów? Fałsz. Wolę koty. Jesteś pewna siebie. Prawda. <laughs> Pewność siebie jest moim zdaniem bardzo potrzebna w życiu, jest czymś fajnym, pod warunkiem, że nie jest arogancka i że też również mamy w sobie pokorę. Chcesz mieć węża? Fałsz. W sumie trzymałam raz węża i ani nie było źle, ani nie było jakoś super. O Boże, raz, słuchajcie, nadepnęłam na węża. I jeszcze najlepsze jest to, że ten wąż przypominał patyk. Jakby przestał się ruszać, jak na niego nadepnęłam. On też był bardzo mały, on był gdzieś taki. I dosłownie w momencie, w którym podniosłam stopę, to ten wąż sobie po prostu gdzieś tam poszedł do jakichś krzaków. Ja byłam w szoku. To naprawdę wyglądało jak patyk. Całe szczęście na tej wyspie, na której byłam, nie było żadnych toksycznych węży, więc nie było się czego martwić, ale no wiecie, this is kind of scary. Jesteś w waksy dla fejmu! No prawda. <laughs> No słuchajcie, generalnie każda osoba, która udziela się medialnie w jakiś sposób, czy to na YouTubie, czy to w telewizji, czy to w radiu, chce stać się popularna albo chce, żeby to, co mówi, dotarło do jak największej ilości osób. Dlatego nigdy nie rozumiem, dlaczego ludzie boją się przyznać, że chcą być przed kamerą. Przecież nie ma w tym nic złego. Zły może być ewentualnie powód, dla którego coś robisz, bo przecież są różne rodzaje osób i są też takie osoby, które są ambitne i mają jakiś wyższy cel. Czy to jest motywowanie ludzi, czy to jest osiągnięcie sukcesu w jakiejś dziedzinie. To może być wszystko. Muzyk, sportowiec, dziennikarz. Więc uważam, że nie ma w tym nic złego. Mi to osobiście sprawia ogromną frajdę. I always used to tell my parents that I was born to entertain. Zawsze lubiłam ludziom poprawiać humor, zaciekawiać ich czymś, motywować do czegoś, żeby coś zrobić kreatywnego wspólnie. Like, I was put on this planet to do this. And music. Duh. <laughs> I hope, I hope. W ogóle mnie to zawsze tak śmieszy, jak ktoś ma właśnie kanał na YouTubie, czy gdzieś tam się udziela i jak na przykład się pytam, jaki masz w ogóle cel, co byś chciał osiągnąć, no jakby po co to robisz, prawda? Każdy ma jakieś swoje marzenia, ambicje. I nieraz było tak, że ktoś mi odpowiedział, że ja nie robię tego dla fejmu, mi nie zależy na tym, żeby być popularnym. No tak, to ma sens. Wkładasz w coś wysiłek, robisz coś publicznie, ale tak, robisz to dla siebie. Yeah, for sure. Do you think I'm stupid? Maybe you're lying to yourself. No ale dajcie znać, czy w ogóle też tak myślicie. Zwłaszcza w Polsce ludzie się boją przyznać, bo na przykład w Stanach to jest zupełnie na odwrót. To jest taka kultura wierzenia w siebie. Myślę, że połączenie tych dwóch byłoby idealne. Ach, me. <laughs> Żartuję, nie mogę się powstrzymać. Mieszkasz w Krakowie, prawda? Większość swojego życia mieszkałam w Krakowie. Mieszkałam również na Malcie, w Stanach i na wyspie Reunion. No i mam nadzieję, że jeszcze zamieszkam w wielu, wielu miejscach.
Jesteś tatuażystką. Fałsz. Tak, razem z moim chłopakiem mieliśmy studio tatuażu, które niestety zamknęliśmy przez pandemię. Jak macie ochotę, to możecie tutaj obejrzeć film z tego, jak w ogóle tworzyliśmy całe to miejsce. Ale nie, ani ja, ani Łukasz nie tatuujemy. Po prostu uwielbiałam prowadzić to miejsce, uwielbiałam nasz wspólny pomysł, ale nie chciałam nigdy tatuować. Mimo tego, że mam do tego dobre predyspozycje, ponieważ byłam w szkole plastycznej, to to mnie jakoś nigdy nie jarało. Pasjonowało mnie tworzenie tego miejsca jako biznes. Jesteś człowiekiem. Fałsz. Jestem kosmitą. Dalej boisz się iść, to mam talent. Prawda. I am never going back. Wzięłaś udział w nagiej sesji zdjęciowej. Fałsz. Nigdy nie wzięłam udziału w profesjonalnej nagiej sesji zdjęciowej. Aczkolwiek nie widzę w tym nic złego. Osobiście myślę, że byłabym na coś takiego otwarta, pod warunkiem, że byłby to taki magazyn ze smakiem, tak jak na przykład Vogue, i byłoby to zrealizowane w taki przepiękny, artystyczny, classy sposób. No to spoko. <laughs> Zresztą moim zdaniem nagość jest naturalna, znaczy nie jestem żadnym hipisem czy coś, ale no nie wiem, it's like normal, natural. I w sumie skoro jesteśmy przy tym temacie, to właśnie uważam, że nie ma nic złego w pokazywaniu ciała, ale moim zdaniem ma znaczenie, jak ta nagość jest przedstawiana, czy właśnie w wulgarny sposób, tani, tandetny, czy w taki sensualny, elegancki, piękny. Forma ma znaczenie. Wolisz filmy od seriali? Fałsz! Wolę seriale. Seriale są dużo lepsze, ponieważ jak masz jakiś ulubiony, to to jest jak oglądanie setki godzin swojego ulubionego filmu, który się nigdy nie kończy. Znaczy no, niestety się kończy. Aria lubi twardych i zarazem wrażliwych facetów. Prawda? <laughs> What girl wouldn't like that? Lubię facetów, którzy są męscy, zdecydowani, wiedzą, co chcą, nie marnują mojego czasu, ale też właśnie musi być taki balans, że ten mężczyzna ma odwagę, żeby rozmawiać o tym, co czuje, co mu pasuje, co mu nie pasuje. No rozumiecie, no nie chciałabym być z takim koksem, który is emotionally dead. I mean, that's boring. And we don't have time for boring on this channel. Chcesz pójść do The Voice of Poland? Fałsz? Pewnie gdyby nie to, że tak fajnie obecnie rozwija mi się kanał, za co jestem wam wszystkim bardzo wdzięczna, to pewnie bym poszła, ale w związku z tym, że mam was, to chcę spróbować swoich sił z muzyką bez programu muzycznego. Są plusy i minusy pójścia do takich programów. Plusem jest to, że mnóstwo ludzi cię zobaczy, właściwie cały kraj, a minusem jest to, zwłaszcza jeżeli zbyt daleko nie dojdziesz, że obowiązuje cię kontrakt. Więc jeżeli cokolwiek osiągniesz na tej drodze medialnej i muzycznej, no to stacja zabiera ci ogromny procent. I to przez jakiś okres chyba 5 czy 10 lat. I uważam, że jest to często nieproporcjonalne, bo wiecie, może być tak, że ktoś na przykład pójdzie do programu, daleko nie zajdzie, a potem się wybije przez coś innego. No ale i tak musi oddawać przez ileś lat pieniądze do stacji, bo wedle kontraktu to stacja cię wybiła. Także nie mówię nie, bo myślę, że w swoim życiu chciałabym pójść do jakiegoś programu telewizyjnego, ale na chwilę obecną odpowiedź brzmi nie. Nie lubisz mięsa. Fałsz. <laughs> <laughs> Jeżeli chodzi o smak, to lubię smak mięsa, ale obrzydza mnie fakt, że jest to martwe zwierzę i z tego powodu nie jem mięsa, aczkolwiek główny powód to zdrowie i środowisko, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale niestety te wszystkie hodowle zwierząt bardzo przyczyniają się do zanieczyszczenia naszej planety i to dużo bardziej niż na przykład spaliny z aut. Nie będę się tutaj jakoś zagłębiać w tym filmie, jeżeli was to interesuje, to naprawdę warto o tym poczytać w sieci. Nie masz zwierzaka. Trochę mam, trochę nie mam. Mój chłopak ma kota, więc to czyni mnie jego macochą, czyli układ idealny, ponieważ mogę go głaskać, mogę się z nim bawić, ale nie muszę z nim chodzić do weterynarza i nie muszę mu zmieniać kuwety, także perfect! Aria urodziła się w Grecji. Fałsz. Urodziłam się w Warszawie, ale nigdy tam nie mieszkałam. Soon to change. W szkole miałaś same świadectwa z paskiem. Fałsz. Ogólnie to średnio się uczyłam. <laughs> Not because I'm dumb, but because I was a little bit lazy. Po prostu były przedmioty, które mnie pochłaniały i mogłam słuchać o tych rzeczach godzinami i były takie, których nienawidziłam i przez nie nie chciało mi się chodzić do szkoły. Szczerze mówiąc, nie mogłam się doczekać, żeby po prostu skończyć szkołę, bo wiedziałam, że przynajmniej w kolejnym miejscu, w którym będę musiała siedzieć, będą mi za to płacić. Chociaż w niektórych krajach ponoć płacą dzieciom za chodzenie do szkoły. Czemu ja się tam nie urodziłam? Wtedy miałabym dużo większą motywację. Zwłaszcza skoro tego nie lubiałam. Ale tak, raz miałam świadectwo z paskiem i to było w piątej klasie, dlatego że mój tato mi obiecał, że dostanę telefon i byłam chyba ostatnią osobą w mojej klasie, która nie miała jeszcze komórki. Pamiętam, że większość moich rówieśników już miała w drugiej, trzeciej klasie and I was literally like last. Ten jeden raz było <laughs> warto. Jadłaś kiedyś ozorki? Fałsz. Nawet jak jadłam mięso, to są pewne rzeczy, których bym nie zrobiła. I jest to właśnie zjedzenie krowiego języka, flaków, wątróbki, ślimaków. <gasps> Never! Żabich udek i rekina, bo niestety odcinają im te ich, jak to się nazywa? Ręce? I wrzucają je z powrotem do morza i te rekiny się wykrwawiają. Okropne. Byłaś w ciąży w liceum. Fałsz. Nie, nie mam żadnych dzieci. Masz zamiar przeprowadzić się do Stanów i odejść z waksy. <laughs> Trochę prawda, trochę nie, bo mam zamiar jeszcze przeprowadzić się na pewno w swoim życiu do Stanów, na przykład do Nowego Jorku albo do LA. Dream come true. Strasznie chciałabym mieszkać w Los Angeles i nagrywać z tymi wszystkimi amerykańskimi youtuberami. That would be so much fun. Well, I still kind of have a chance, so who knows. Ale w tym czasie myślę, że wciąż byłabym w waksach, więc wydaje mi się, że da się upiec te dwie pieczenie na jednym ogniu. Why not? Ja nie widzę problemu. Lubisz wódkę? Nie lubię jej smaku, <laughs> ale lubię jej działanie. <laughs> Ale bardzo rzadko piję. I nie lubię się upijać. Fajnie jest się napić po prostu kilka drinków i wiecie, mieć taki fajny vibe. Ja piję gdzieś raz na miesiąc, może dwa, jak są wakacje. I ja też nie mam takiej potrzeby, że za każdym razem, jak spotykam się ze znajomymi, to muszę się napić. Wręcz przeciwnie. Ale jak jest fajna atmosfera, a good party, cool bar, then sure, why not? Czy to prawda, że twój tato nie może przestać słuchać Szkolny Vibe? To prawda, w sumie cała moja rodzina miała problem z tym, aby pozbyć się tej piosenki ze swojej głowy. Nawet pamiętam, jak przyjechałam ostatnio do domu i już w końcu się wyleczyłam i nie miałam jej w swojej głowie i wtedy mój brat zaczął ją śpiewać, a potem mój tato, a potem moja siostra i tak sobie myślę, god damn it.
This has got to end. Masz mniej niż 160 cm wzrostu. Fałsz. Mam 180. O, tak, jasne. Mam 169 cm wzrostu. Ja jestem bardzo zadowolona ze swojego wzrostu. Nie chciałabym być ani niższa, ani wyższa. Thank you, universe. Nagrasz kiedyś swoją piosenkę, prawda? Mam nadzieję, że uda mi się nawet nagrać kilka w tym roku. Także stay tuned i trzymajcie za mnie kciuki. Chcesz mieć w przyszłości dzieci? Póki co fałsz. Nie myślę kompletnie o dzieciach. Bardzo boję się ciąży i w związku z tym, że mam trójkę młodszego rodzeństwa, to doskonale wiem o tym, jaki jest to obowiązek i że jest to praca na pełen etat, z której nie da się zrezygnować. No na pewno w tej chwili nie jestem na takie rzeczy gotowa. Wydaje mi się, że jeżeli się spełnię, to być może wtedy nastąpi we mnie jakaś zmiana, może włączy mi się jakiś instynkt macierzyński. No ale nie wiem, szczerze mówiąc nie robię sobie żadnej presji i moja rodzina całe szczęście też mi nigdy nie robiła. Ja osobiście chcę, żeby to była świadoma decyzja i chcę czuć tą chęć na 100%. Jeżeli kiedyś będę gotowa, to będę mieć dzieci, a jeżeli nie będę gotowa, no to może nie będę mieć. Masz Twittera. Fałsz. Szczerze mówiąc, nigdy nie chwycił mnie ten vibe na Twittera, ale też nigdy nie próbowałam się w niego wkręcić. Dajcie znać, czy warto. Czy wy macie Twittera? Masz prawo jazdy. Fałsz. I know this is disappointing. Ja to po prostu odkładam. Po prostu mam wrażenie, że nie będę dobrym kierowcą, więc nawet nie chce mi się za to zabierać. Tak, wiem. Demotywuję sama siebie. No ale w końcu muszę się nauczyć. Jesteś nietolerancyjna. Fałsz. Jestem bardzo tolerancyjna. Zresztą od najmłodszych lat moi rodzice mnie zawsze wychowywali, żeby być tolerancyjnym, mieć szacunek do każdego, więc tak, ja oceniam tylko osoby po tym, jakimi są ludźmi, a nie na przykład jakie mają preferencje seksualne. Kochasz swoje rodzeństwo. Fałsz. <laughs> Żartuję. No oczywiście, że prawda. Wiadomo, że kocham. They are annoying, but I love them. Śpiewasz pod prysznicem. Prawda. Aczkolwiek zawsze później jest mi głupio, bo wiecie, jednak w łazience jest zawsze takie większe echo i zawsze potem jak mijam sąsiadów, to się tak zastanawiam, czy oni wiedzą, że to ja śpiewałam, czy nie. Zwłaszcza jeżeli tak wyje totalnie, jakiś fałsz poleci. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał wam się mój dzisiejszy film. Jeżeli wam się podobał, to byłoby super, jeżeli zostawilibyście mi łapkę w górę oraz zasubskrybowalibyście mój kanał. Dzięki temu mój kanał wzrasta, a ja wypuszczam jeszcze więcej filmów. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym, a my widzimy się za niedługo.